15 października Świętej Teresy od Jezusa, Jutrznia, 39, hymn. Dzisiaj jak czysta gołąbka Twoja dusza w niebo wzleciała, aby w świętym przybytku na zawsze zamieszkała. Tylko głos przyjacielski oblubieńca usłyszała. O siostro z Karmelu, przybywaj, na ucztę baranka przyjaciółkę ciszę wybrała, dzień jego wesela obrała. O Jezu, szczęście wybrane, wybranej z chóru nieprzebrane, słysz, dziewica z chóru cię wielbi, dziewicze panny jej wtórują, wybranych przez nią dla ciebie przywołują. Zobacz, dziewica z Karmelu po wianek chwały przybyła, pismem, miłością, życiem świętego twierdzą uwielbiła. Dziewicze panny cię wielbią, na wieki twoją miłość sławią. Słysz, dziewica z chóru cię wielbi, na wieki twoją miłość sławi. Dzień jej wesela przybrała. Amen. 15 października Świętej Teresy od Jezusa, Jutrznia, 40, hymn. Dzisiaj jak czysta gołąbka Twoja w niebo dusza wzleciała, aby w świętym przybytku na zawsze zamieszkała. Tylko głos przyjazny oblubieńca usłyszała. O siostro z Karmelu, przybywaj, na ucztę baranka przyjazną ciszę wybrała, dzień jego wesela obrała. O Jezu, szczęście wybrane, wybranej z chóru nieprzebrane, słysz, dziewica z chóru cię wielbi. Dziewicze panny jej wtórują, wybranych przez ciebie przywołują. Zobacz, dziewica z Karmelu po wianek chwały przybyła, pismem, miłością, życiem świętego twierdzą dzieliła się. Dziewicze panny cię wielbią, na wieki twoją miłość sławią. Słysz, dziewica z chóru cię wielbi, na wieki twoją miłość sławi. Amen. 15 października Świętej Teresy od Jezusa, Jutrznia, 41, hymn. Dzisiaj jak czysta gołąbka Twoja w niebo dusza wzleciała, aby w świętym przybytku na zawsze mieszkała.